Cześć, ja jestem Paweł, a to jest rodzinna gra logiczna SZYFROMINO. Gra dla od 2 do 4 graczy. Wiek startowy 8+, czas rozgrywki od 25 do 45 minut. Gra polega na zdobywaniu tych oto kolorowych pasków. Paski te zdobywamy poprzez ułożenie odpowiedniego rytmu kolorów na naszej planszy, która składa się z kolorowych kamieni. Jeżeli uda nam się odzwierciedlić rytm, który znajduje się na pasku, w tym przypadku fioletowy, czerwony, żółty, niebieski, możemy ten pasek przemieścić na nasz kolorowy dywan. Dywan ten pod koniec gry będzie nam generował punkty zwycięstwa. Gracz na początku, każdy z graczy na początku otrzymuje zestaw 10 i 10 kamieni. 6 z nich ląduje na planszy. Każdy gracz z tych 6 kamieni układa planszę według własnego uznania. Pozostałe kamienie lądują nad planszą i razem z paskami tworzą strefę doboru. Teraz może przedstawię, jakie akcje podczas gry może wykonać każdy z graczy. Pierwszą akcją jest przemieszczenie jednego z kamieni na planszy gracza. W tym momencie ja przemieszczam tutaj i tak jak pokazałem wcześniej, mam rytm ułożony i mogę przełożyć go na dywan, ten pasek. Druga akcja to wymiana kamienia z planszy z kamieniem, który znajduje się w strefie doboru, z jednym z aktywnych kamieni. W tym momencie spodobał mi się pasek. Ten oto fioletowy, czerwony, niebieski, zielony. Mogę zabrać jeden kamień z planszy i w zamian zabrać i dołożyć kamień tutaj w odpowiedni sposób. I mamy zielony, niebieski, a fioletowy, czerwony. Nie zgadza się. Będzie trzeba poczekać na kolejną turę, w której będę mógł znowu wykonać te dwie akcje. Teraz każdy z graczy wykonuje identyczne działania. Każdy z graczy posiada swoje paski, swoją planszę, swoje kamienie. Wszystkie ruchy wykonujemy jednocześnie. Gdy uda nam się wykonać swoje akcje najszybciej spośród wszystkich graczy, możemy chwycić i przełożyć tutaj pod swoją planszę żeton szybkiego gracza. Za każdym razem, w każdej rundzie gracz, który wykona swoje akcje najszybciej, pozyskuje taki żeton. Wszyscy wykonali swoje ruchy, mamy kolejną turę. I teraz, tak jak powiedziałem wcześniej, będę chciał pierwszą akcję wykonać.
Przemieszczam w ten sposób i już wszystko się zgadza. Zielony, niebieski, czerwony, fioletowy. Mogę przemieścić ten oto pasek do swojego dywanu. I teraz mógłbym dołożyć w ten sposób i stworzyć tutaj ciągi. Zaraz przejdę do podliczania wyników. Bądź w ten sposób tutaj także z tej strony i z tej strony tworzę już kolorowe ciągi, które będą mi dawały sporo punktów pod koniec gry. Może tutaj także wspomnę o tym, że po zakończeniu każdej rundy uzupełniamy kolorowe paski tak, żeby każdy z graczy miał ich po 4. Teraz może przejdźmy do punktacji. Tutaj mamy kolorowy dywan i punktacja wygląda w sposób następujący. Pod koniec gry otrzymujemy po jednym punkcie za każdy zebrany pasek. W tym momencie mamy tych pasków 5. Dostajemy po jednym punkcie za każdy zebrany żeton szybkiego gracza. I teraz przechodzimy do najciekawszej części podliczania punktów, czyli ciągów jednokolorowych. Za każdy ciąg otrzymujemy tyle punktów, z ilu segmentów dany ciąg się składa. Czyli tutaj mamy ciąg, który składa się z dwóch segmentów, a więc mamy za niego 2 punkty. Za tego także 2 punkty. Tutaj mamy ciąg, który składa się z trzech segmentów, za niego dostajemy 3 punkty. I teraz mamy coś takiego, że na niektórych segmentach można trafić na plus i minus. Jeżeli trafimy na plus, to dany ciąg zapunktuje nam z podwójną mocą, czyli otrzymamy za niego nie 2, ale 4 punkty. Jeżeli w ciągu znajduje się segment z minusem, to niestety ten ciąg w ogóle nie punktuje. A więc podsumowując, 2 punkty, 2, 4, 0 i tutaj mamy 3 punkty. Do tego także każdy z graczy otrzymuje dodatkowe punkty za najdłuższy ułożony ciąg na swoim dywanie. W tym momencie jest to ciąg zielony. Mamy tutaj 3 punkty ekstra, które otrzymujemy podczas podliczania wyników. Jeżeli mamy więcej niż jeden potrójny ciąg, to podliczamy te punkty w ten sposób, że mnożymy w tym przypadku 3 punkty razy ilość takich ciągów. Po podliczeniu wszystkich wyników od razu wychodzi, który z graczy wygrał. I to jest całe szyfromino. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, hej!